Witam wszystkich serdecznie na kanale Auto Import Nieporęt. Przed nami kolejna prezentacja. Tym razem mój, jeden z moich ulubionych modeli Volvo, czyli Volvo X C siedemdziesiąt. Tutaj egzemplarz po pierwszym faceliftingu, dwa tysiące czwarty rok. Dokładna data rejestracji to jest listopad dwa tysiące czwartego, czyli końcówka roku. Auto w niespotykanym kolorze bordowym. Rzadko tak naprawdę te modele w tym kolorze występują. Silnik dwa i pół turbo, benzyna pięciocylindrowy, dwustudziesięciokonny. No i tradycyjnie już na moją ofertę skrzynia manualna pięciobiegowa. Przebieg auta dosyć niewielki jak na, tego, na ten model, dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Auto w podstawowej wersji wyposażenia, ale całkiem ciekawie skonfigurowane. Także nie jest to taki, wiecie, totalny golas. Napęd oczywiście cztery na cztery, wszystkie te samochody miały napęd A W D, napęd dołączany, system Haldex, czyli mamy tak naprawdę permanentny napęd na przód i dołączany napęd tylny. Samochód sprowadzony ze Szwecji, dzięki czemu mamy w stu procentach potwierdzony przebieg i faktyczny przebieg dwieście sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, a nie tylko przebieg na zegarach, jak to często bywa w innych samochodach sprowadzanych. Dużą, ogromną zaletą właśnie szwedzkich samochodów jest to, że możecie to sobie śmiało wszyscy, samo wszystko sprawdzić, tak, że, że ten przebieg jest po prostu potwierdzony po przeglądach technicznych. Oprócz tego oczywiście mam książkę serwisową do tego samochodu. Auto zakupione od tak naprawdę czwartego właściciela, jeżeli przeliczymy sobie osoby prywatne. I dosyć krótko ten samochód był w posiadaniu tego właściciela, bo od dwa tysiące dwudziestego roku, od końca roku, czyli niecałe dwa lata ten, ten samochód był w jego posiadaniu. Ale z tego, co się udało mi dowiedzieć, no to poprzednim właścicielem, czyli trzecim właścicielem, była tutaj osoba z rodziny tego, tego jegomościa i od dwa tysiące czternastego roku znów ten samochód był w ich posiadaniu, także jest im, był im znany od dwa tysiące czternastego roku. Można powiedzieć, że w jednej rodzinie ten samochód od dwa tysiące czternastego roku, ale łączna ilość właścicieli to jest faktycznie cztery osoby prywatne, które zostały zarejestrowane w systemie szwedzkim. Samochód, tak jak widzicie, wyposażony w hak. To jest samochód naprawdę wielozadaniowy. Dużo tych samochodów sprowadziłem, praktycznie wszystkie ze skrzynią manualną. Do różnych celów te auta są w Polsce użytkowane i za granicą również. Bardzo wygodne, komfortowe auto do poruszania się na trasach. Dobrze wyciszony samochód. Jest to już leciwe auto, ale naprawdę zaskakuje pewnymi rzeczami. Bardzo wygodnie się w tym aucie siedzi. Mówię, i super się tym autem podróżuje. Skrzynia biegów pięciobiegowa, bo tylko taka była dostępna w benzynowym tutaj silniku. Jeden silnik benzynowy był dostępny, dwa i pół turbo, jeżeli chodzi o modele poliftowe. W przedliftach mieliście jeszcze silnik dwa cztery turbo. Więc no tutaj skrzynia dosyć ma długie biegi, także to też jest ogromna zaleta.
Tym autem naprawdę przy prędkościach autostradowych macie e, przy stu czterdziestu bodajże niecałe trzy tysiące obrotów na, na obrotomierzu, także jest to dosyć dobry wynik. Dobra, przechodzimy do może do pomiaru powłoki lakierniczej. Oczywiście auto jest w stu procentach bezwypadkowe, no ale jakieś tam elementy podejrzewam, że były lakierowane, dlatego robię pomiar lakieru, żebyście widzieli, które elementy ewentualnie w tym samochodzie były malowane. Lecimy sobie od lewej strony, mam tutaj najbliżej. Lewy tylny błotnik, zobaczcie, sto pięćdziesiąt mikronów, element kwalifikujemy do tego, że był malowany. Lewe tylne drzwi, sto sześćdziesiąt mikronów, podobna historia. Lecimy lewe przednie drzwi. Tutaj już bym zakwalifikował jako oryginał. A, też sto sześćdziesiąt mikronów, także tutaj przy samym błotniku zobaczcie, także nie, też będzie element malowany. Także na razie mamy trzy elementy malowane i zobaczymy sobie błotnik. Błotnik również tutaj jest druga powłoka lakiernicza. Zobaczymy jak na pozostałych elementach. Jeżeli chodzi o jakieś uszkodzenia, są drobne e, takie zarysowania. Tutaj zobaczcie, jakieś jest takie przebarwienie lakieru. Podejrzewam, że jakbyśmy to spolerowali, no to to będzie usunięte. Podejrzewam, że po jakichś odchodach ptasich. Maska mamy na pewno, e, że mamy informację, że była malowana, bo ma dwieście mikronów. Tutaj przy aluminium zazwyczaj jest osiemdziesiąt sto dziesięć. Lewy przedni błotnik, zobaczcie, tyle samo w sumie co prawy, sto sześćdziesiąt, także równo. Tutaj sto trzydzieści, sto dwadzieścia, czyli już mniej. Tutaj sto trzydzieści. Też takie drobne, zobaczcie, zarysowania. Ale mówię, to można sobie spolerować i zobaczyć. I lewy tylny błotnik widać, że był malowany. Także na pewno tylny lewy błotnik i na pewno tylne prawe drzwi mają tak w okolicach dwustu mikronów. No klapy tylnej nie zmierzymy, bo macie plastikową. Co do pozostałych elementów z te sto sześćdziesiąt mikronów, ja bym kwalifikował jako oryginał, aczkolwiek no troszeczkę odbiega, bo powinno być sto dwadzieścia, sto trzydzieści. No nie widać na tym lakierze, żeby on był tutaj jakoś mocno, e, jakieś były wady lakiernicze, wiecie, jakieś brudki zostawione i tak dalej. No jakieś elementy były malowane, no ale auto jest, przypominam, z dwa tysiące czwartego roku. Pomiar lakieru tylko robię czysto po to, żeby Wam to pokazać. A dlaczego było lakierowane, no to po prostu nie mam takiej wiedzy. Prawdopodobnie jakieś szkody parkingowe, tego typu rzeczy, jakieś drobne uszkodzenia. Co z fajnych rzeczy tutaj w tym samochodzie jest? Są opony letnie, które ja dokupiłem. Continentala. Oponki zmieniliśmy, bo były w słabym stanie. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, opona dwieście piętnaście sześćdziesiąt pięć szesnaście, oryginalny rozmiar, który szedł właśnie do X C-ków, Continental, także mega opona premium. Koszt opon, które udało mi się tutaj kupić u osoby, z którą współpracuję, jeżeli chodzi o opony, tysiąc dwieście złotych, więc uważam, że jak za Continentala praktycznie nowego, znaczy to są w ogóle opony demo, czyli takie opony, które nigdy nie były zakładane, tylko zostały, że tak powiem, leżakowane, tak to nazwijmy.
Na tylnej klapie, po czym możecie poznać Polifta, no już po tym, że macie nazewnictwo X C siedemdziesiąt po lewej stronie, a nie po prawej. Jeszcze wcześniej było nazewnictwo V siedemdziesiąt X C. To jest dosyć skomplikowane i myślę, że nie jest to jakoś mocno ciekawe. Przynajmniej dla mnie. Dla mnie to jest po prostu X C siedemdziesiąt. Fachowo drugiej generacji. Ja go zawsze określam pierwszej generacji. Model dostępny od dwutysięcznego bodajże roku do dwa tysiące siódmego i miał dwa lifty w dwa tysiące czwartym i w dwa tysiące szóstym roku, gdzie w szóstym roku tak naprawdę zmieniły nam się lusterka, jakieś drobne rzeczy. Przez to, że się zmieniły lusterka, to te lusterka są bardzo drogie, ale są osoby, które mocno poszukują właśnie tej ostatniej edycji. No i co? Przechodzimy do wnętrza. Już otworzyłem bagażnik, a gadam o jakichś wersjach, nie wiem po co. Bardzo zadbany samochód generalnie, jeżeli chodzi o kwestię, o przestrzeń bagażową. Tu jest bagażnik, zobaczcie, w takim kolorze beżowym, jasnym beżowym. Ogólnie tapicerka też jest w jasnym beżowym. Do auta mamy drugi komplet kół. Opony zimowe, też Continentala, bez kolcy. Zobaczcie, z jakimi felgami, w ładnym stanie. Oryginalne felgi od X C K, także szczerze to mógłbym te koła wyjąć i już bym był tauzenka do przodu, ale zawsze te koła są, więc też tutaj dodaję. Co mamy z wyposażenia tutaj? Od razu zobaczymy. Mamy kratę przedzielającą, ona jest na siłownikach. Czy mamy roletę? Mamy, słuchajcie, roletę bagażnika, pokażę. Także jest. Tutaj żaden plasticzek nie jest popękany. Mieliśmy kiedyś X C K, no to tutaj coś było popękane. Słuchajcie, no to są auta naprawdę wielozadaniowe, także przy autach tego, z tego rocznika pewne wady musicie niestety akceptować. To nie jest tak, że kupicie auto w perfekcyjnym stanie. Są takie samochody, ale długo trzeba ich szukać. Ja nie mówię, że ich nie ma, bo są ludzie, którzy bardzo dbają o auta, ale no ja wolę pokazać, jak jest, a nie tam cudować. Ogólnie wnętrze samochodu zadbane oprócz fotela kierowcy, zaraz do tego przejdziemy. Ciekawe zestawienie kolorystyczne. Zobaczcie, beżyk z, taką, z takim drewnem, fajne przeszycia, jasny beż. Tutaj są foteliki dla dzieci w tylnej kanapie, tak to sobie składamy. Bardzo fajne rozwiązanie, jak już tam dziecko jest starsze, to można sobie z tego korzystać. Tapicerka tutaj jakoś specjalnie nie była przez nas czyszczona. Widać, że była e, przez poprzedniego właściciela odnawiana ta tapicerka. Znaczy ja to widzę, wy to tego pewnie nie zauważycie, ale ja to widzę, więc mówię. E, boczki nie są nigdzie poniszczone, nie ma nigdzie dziur na boczkach. Jeszcze zobaczę sobie z tyłu, z tamtej strony. No nie widzę tam jakichś zarysowań, zresztą pokażę Wam, tutaj jakieś takie drobne jest, ale generalnie w środku wygląda to nieźle. Tutaj było coś przewożone, widać długiego i delikatnie zarysowało.
No i co? Jest to wersja KINETIC. Tak wynika przynajmniej z V I N-u, czyli nie mamy ksenonów, nie mamy czujników parkowania, ale mamy to, co ja bardzo lubię w tych samochodach, czyli zobaczcie, drewnianą wiśniową kierownicę. No super dodatek, który ja uważam, że robi robotę w tym samochodzie ogromną, ale to jest tylko moje, wiecie, stwierdzenie, po prostu mi się to podoba i tyle. Auto jest wyposażone w telefon, możecie to poznać po tym głośniczku w zagłówku. No telefon do niczego nie służy niestety już teraz, ale no kiedyś ktoś musiał za to zapłacić. Jak wygląda owy fotel kierowcy? Są delikatne, zobaczcie, spękania już skóry. Tutaj mamy przetarcie jakimś ćwiekiem, tutaj też jakaś dziurka jest w tym fotelu. Ogólnie fotel nie wygląda źle, no ale takie uszkodzenia są, także wolę je pokazać. Mamy obszytą gałkę zmiany biegów. Musieliśmy oprzeć, bo niestety ta skóra się rozwarstwiła, nie była wytarta, tylko po prostu się odklejała. Mamy podgrzewane przednie fotele. Tutaj macie cały cyferblat do telefonu. No drewniana kierownica to już mówiłem, tempomat oczywiście. No i tu jest auto jeszcze wyposażone w nawigację, która też kompletnie do niczego nie służy. Tak zwane R T I. Ja bym radził sobie to przerobić po prostu na kamerę cofania. Wiem, że są takie firmy, które to przerabiają, więc myślę, że to jest fajne rozwiązanie. Telefon najczęściej przerabiamy na uchwyt na kubek, ale uchwyty na kubki są mocno, mocno poszukiwane. Ogólnie wnętrze tego auta no nie wygląda na dwa tysiące czwarty rok. Naprawdę jest bardzo zadbane na, pod tym kątem. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. No może tutaj jakieś, wiecie, tutaj jakieś delikatne przetarcie. Na, na rączkach też jakieś takie delikatne przetarcia mamy. I tyle. Auto jest wyposażone w poduszkę pasażera, co nie zawsze w X C siedemdziesiąt występuje, bo są wersje bez poduszki pasażera. Wiem, że możecie się dziwić, ale tak sobie Volvo kiedyś wymyśliło. Ogólnie auto jest zgłoszone do bazy danych, że możecie naprawić poduszkę pasaż-, tego kierowcy, tylko nie wiadomo, czy było w serwisie, czy nie było w serwisie. Wystarczy zadzwonić, podać numer V I N i podejrzewam, że taką informację uzyskacie. Każdy ten samochód od między dwa tysiące czwartym a dwa tysiące siódmym roku podlega tej praktycznie tej naprawie tej poduszki powietrznej. No i co? Przechodzimy może pod maskę. I zobaczymy sobie słynny silnik, mój ulubiony. Lubię ten silnik za jego elastyczność, za jego gotowość do pracy, za to, że po prostu wsiadacie do tego auta i się cieszycie, że nim jedziecie. I to jest właśnie fajne w silniku dwa i pół turbo. A, no i przy okazji macie jeszcze dosyć przyjemny dźwięk pięciocylindrowego silnika od Volvo. dwa i pół turbo, dwieście dziesięć koni, tylko był taki silnik benzynowy w modelach poliftowych. Był jeszcze oczywiście były silniki wysokoprężne, ale tutaj rozmawiamy konkretnie o tym egzemplarzu. Auto oczywiście u nas przeszło szereg sprawdzeń. No znacie moje podejście do tych samochodów.
I to są ciężkie samochody w handlu. Jeżeli ktoś chce uczciwie sprzedawać samochody, to niestety te samochody są dosyć drogie w serwisowaniu. I zawsze to mówię otwarcie wszystkim osobom, które na takie auto się decydują. Może o silniku. Wady silnika na pewno koła zmiennych faz, które są na rozrządzie. Powinno się wymieniać te koła co drugą wymianę rozrządu. Tutaj to zostało sprawdzone, wycieków z kół nie ma i nie zgłaszają one błędów. Jeżeli chodzi o wymianę tutaj serwisową, to co robiliśmy, na pewno widzę, że był wymieniony rozrząd, zobaczcie, i wymieniony olej z kompletem filtrów. Rozrząd dlaczego był wymieniony? Bo był wyciek z uszczelniacza, dlatego przy okazji też sprawdziliśmy pracę kół zmiennych faz. Także tu macie za wymieniony rozrząd kompletny. Szkoda, że chłopaki nie dali wlepki, ale jest też wpisane to w książce. Także no, na przyszłość zawsze wklejajcie tutaj wlepkę, czy tutaj. Przecież to nic nie kosztuje. My montujemy zawsze rozrząd firmy I N A, czyli taki rozrząd, który idzie na pierwszy montaż do Volvo i to się generalnie sprawdza. Przy okazji jest wymieniony komplet filtrów i wymieniony olej w silniku. A do co dokładnie jeszcze wymienione, to przejdziemy, bo tutaj był problem z tym samochodem i ten problem też zgłaszał nam Szwed. I był problem ze skrzynią biegów. Wypadał nam trzeci bieg, że tak powiem, po wpięciu. No i oczywiście skrzynia została zdemontowana. Powiem Wam szczerze, że pierwszy raz mamy taki problem ze skrzynią manualną w tym samochodzie. No ale z czegoś ten problem musiał wynikać tak naprawdę. I została ta skrzynia zdemontowana i naprawiona. Zresztą przejdźmy do tego, co przy aucie robiliśmy. Zrobiliśmy, przeczytam Wam czynności serwisowe. Wymiana filtrów i oleju, wymiana łączników stabilizatora, wymiana tulei wahacza, wymiana rozrządu, demontaż, montaż skrzyni biegów, naprawa skrzyni biegów, naprawa Haldex, wymiana klocków, regeneracja zacisku. Tutaj myślcie czynności serwisowe, robocizna trzy tysiące, uwaga, siedemset siedemdziesiąt złotych, a reszta to już są części. Łączna kwota tutaj to nie jest pomyłka, sześć tysięcy pięćdziesiąt jeden złotych kosztowała naprawa tego samochodu. To to jest to, co my, że tak powiem, włożyliśmy od siebie. Tutaj macie informację, kiedy był wcześniej wymieniany rozrząd w dwa tysiące piętnastym roku przy stu osiemdziesięciu siedmiu tysiącach kilometrów oryginał był założony, ale my musieliśmy ten rozrząd zdemontować z uwagi na to, że pracował po prostu pasek w oleju. Serwisy były wykonywane następująco. Piąty rok, szósty rok, siódmy rok, dziesiąty rok, jedenasty rok, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, osiemnasty, dwudziesty. Ostatni serwis był przy dwustu pięćdziesięciu tysiącach w listopadzie robiony, dlatego my zrobiliśmy tutaj serwis olejowy. Mógłbym się z tego serwisu olejowego wy-, wycofać na wskutek tego, że, że auto no miało mało zrobionych kilometrów, no i też duży wkład w ten samochód wszedł. A tu mamy jeszcze wydruk z przeglądu technicznego, dwieście pięćdziesiąt osiem tysięcy w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego miało auto, jak zrobiliśmy serwis. No skrzynia jest wyremontowana, czyli są wymienione od razu łożyska wszystkie. Także skrzynia, można powiedzieć, że w środku jest jak nowa. Oczywiście jest wymieniony olej też w skrzyni biegów. Co, o co chodzi tutaj z tym zapisem, że naprawa Haldexu? Był uszkodzony moduł Haldexu.
Przekładnia kątowa przy okazji została też sprawdzona, nie ma nadmiernego luzu. Moduł został wymieniony, napęd działa i zawsze pamiętajcie, żebyście te napędy w tych samochodach sprawdzali, bo jest rzesza osób, którzy handlują samochodami tak jak ja, kupują te auta, wiecie, no i po prostu ten napęd nie działa. No i wykupując auto dużo, dużo taniej, myślicie, że po prostu trafiliście okazję, jesteście zadowoleni, nie przepłaciliście w Auto Import Nieporęt, jak to się wszystko często mówi na forach, że w Auto Import Nieporęt to są bardzo drogie samochody. No a potem się okazuje, że takie auto trafia na fora, słuchajcie, nie dołącza mi się napęd, to, tamto, sram, to co tutaj zrobić. No i potem zaczynają się koszty i w gruncie rzeczy, jak sobie to podliczycie, to nie wychodzi dużo więcej, nie, dużo taniej jak u mnie, jak macie auto, że tak powiem, przejrzane, sprawdzone. No i tak naprawdę te typowe usterki dla tego samochodu ogarnięte. Tutaj bardzo dużą kwotę pochłonęła naprawa skrzyni biegów. No nie ma co ukrywać, że około tam tysiąc pięćset złotych, tysiąc chyba osiemset złotych wyszła ta naprawa tej skrzyni biegów. No ale o tym akurat ja wiedziałem, dlatego też ten samochód mogliśmy kupić taniej w Szwecji niż od tej normalnej ceny rynkowej, która tego auta jest. A normalna cena rynkowa, uwaga, w Szwecji zaczyna się od czterdziestu pięciu tysięcy koron, czyli jakieś cztery i pół tysiąca euro i to jest sam zakup bez żadnej akcyzy, bez żadnego transportu, bez niczego, więc bez żadnego serwisu. I to też nie jest powiedziane, że w tych samochodach, które są po czterdzieści pięć tysięcy koron, te napędy działają na przykład, tak? Czy nie ma jakichś innych usterek. To są samochody dosyć specyficzne, tak jak Wam powiedziałem. Ja te auta lubię, bo po prostu lubię te auta i, i, i zajmuję się Volvo, aczkolwiek coraz bardziej przekonuję się do tego, że chyba przestanę sprowadzać te samochody, ze względu na to, że koniec końców, jak sobie podliczam wszystko na koniec, to wiecie, to słabo to wychodzi, tak? I czasowo, i zarobkowo przy tych samochodach. Lubię wypuszczać te samochody na polski rynek, takie sprawdzone, wiecie, ogarnięte, ale to auto, wiecie, no wymaga, wymaga na pewno y, jakichś nakładów finansowych y, za jakiś czas. To nie jest powiedziane, że my tutaj wszystko zrobiliśmy i za dwa trzy lata będzie wszystko ok, no bo, bo nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć, tak? To jest auto jednak z dwa tysiące czwartego roku i wszystko, że tak powiem, może się zdarzyć. Na co zwracać uwagę? Na pewno na pracę zawieszenia, tuleje, wahaczy, tego typu rzeczy to też nie są tanie rzeczy w tych samochodach. Na pewno na napęd A W D, czy się dołącza, czy się nie dołącza. Przy skrzyni manualnej bardzo łatwo to sprawdzić. Nie musicie jechać do żadnego specjalisty. Wystarczy na jakiejś szutrowej drodze stanąć, ruszyć. Jeżeli auto nie, generalnie jak ten napęd powinien działać? Pół obrotu koła i tylny napęd się dołącza. Nie ma czegoś takiego, że zrywamy przyczepność przednią osią, nie wiem, pisk opon czy coś takiego. Nie, to wtedy napęd nie działa. Samochód ma za zadanie zrobić pół obrotu koła i wtedy nam się dołącza tylny napęd i wiemy, że na pewno napęd wtedy działa. Kolejna rzecz to wycieki z rozrządu, właśnie koła zmiennych faz, na to musicie uważać. Tutaj myśmy to sprawdzili, tych wycieków z tych kół zmiennych faz nie ma, więc no nie ma się czego obawiać generalnie. No bo koło zmiennych faz do tego auta kosztuje tysiąc dwieście złotych sztuka, mamy dwie, dwa koła, do tego dochodzi rozrząd, no czyli summa summarum ponad trójkę już mamy wsadzone.
Yy, jaka będzie cena? No to cena oczywiście będzie podana w komentarzu pod filmem. I od razu zaznaczam, to nie będzie cena okazyjna, nie będzie cena jakaś mega też wygórowana, bo można te auta jeszcze sprzedać drożej. Yy, według mnie będzie cena taka, ja bym to nazwał uczciwa, czyli zakup, transport, akcyza, opłaty, różne B D O, yy, podatki od marży i tak dalej i mój wkład w ten samochód. I słuchajcie, wkład macie sześć tysięcy w mechanikę plus tysiąc dwieście w opony. Czyli macie siedem tysięcy dwieście złotych do tego auta dołożone i to jest mój wkład, który musicie zawsze pamiętać, że ja w to auto włożyłem i chcę też jeszcze na tym aucie zarobić, więc stąd się bierze cena. Możecie oczywiście auto kupić taniej u konkurencji, do opłat często te auta się zdarzają. Możecie kupić, wiecie, z przebiegiem, który na liczniku będzie taki sam jak tutaj albo mniejszy, a w rzeczywistości będzie miał czterysta pięćset tysięcy kilometrów i wy tego nie sprawdzicie, bo będzie auto sprowadzone z innych krajów, gdzie nie da się tego tak naprawdę zweryfikować. Więc no jak chcecie być oszukiwani, to kupujcie, no nikt wam nie broni. Potem będziecie mogli się pochwalić, jak tanio takiego X C K wyrwaliście. Te auta startują od dziesięciu tysięcy złotych w Polsce. Ja nie mówię o egzemplarzach, które są zarejestrowane w Polsce, użytkowane przez właścicieli przez ileś lat. Te auta możecie kupić taniej, bo tam nie ma kosztów akcyzy, transportu, tego typu rzeczy. Yy, więc to auto de facto można kupić taniej, tak? Ale auta sprowadzane, jak sobie zobaczycie ceny za granicą, w Szwecji, w Niemczech, w Szwajcarii na przykład, to te samochody naprawdę trzymają cenę i to nie, nikt ich nie kupuje tam za darmo, żeby tutaj je przywieźć i, i tak naprawdę sprzedać. Także kolejny jakiś tam delikatny wywód z mojej strony. Mam nadzieję, że auto Wam się podoba. Co nam pozostało? No co, lecimy, pokażemy podwozie, bo nie mamy nic do ukrycia. Zobaczycie sobie elementy, które są skorodowane w tym samochodzie w podwoziu, bo na pewno jakaś korozja jest. No i tyle. I, i, i potem robimy podsumowanie. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że do auta jest jeden kluczyk, drugiego kluczyka nie było, został gdzieś zagubiony w trakcie eksploatacji tego pojazdu. Także odpalamy i jedziemy na pobliską stację diagnostyczną. Zobaczymy X C K od spodu, macie widoczne numery rejestracyjne. Możecie sobie wszystko sprawdzić. Osłony, zobaczcie, zderzak nie jakiś niemocno pokiereszowany. Osłony kompletne, plastikowe, też nie pokiereszowane, ładnie to wszystko wygląda. Wahacze, zobaczcie w jakim stanie tutaj ten delikatnie skorodowany, tutaj nowe łączniki. Tak to się prezentuje. Jakaś pajęczynka. Wydech, katalizator, wszystko na swoim miejscu. Podłoga. Patrzymy podłogę, tutaj delikatnie łapa, zobaczcie, skorodowana. Tutaj też niewielka korozja, wystarczyłoby wziąć jakąś szczotę, oczyścić sobie, zabezpieczyć.
Wydech oryginalny widzę, Volvo, pucha. No ale już wydech, tutaj rura, widzicie, korozja znacząca. Podłoga z tyłu ładna, delikatnie skorodowany hak. Podłoga bardzo ładna, łączniki z tyłu też wymienione. Zobaczcie. Tutaj wahacze w porządku. Haldex. No tutaj było trochę pracy, więc... Ale widać, że wszystko fajnie. Most jest w ładnym stanie. Mosty ogólnie są pancerne w tych samochodach, nie ma z nimi problemu. Tak to wygląda. A podłoga tutaj w ładnym stanie, nie ma się czego przyczepić. Tutaj widzę, że wydech środkowy już jest pozbawiony tej zewnętrznej, yy, zewnętrznej osłony. No i macie wszystko pokazane, tak? Tutaj też macie pokazane, że jakaś tam niewielka korozja się pojawia. Jak tutaj, żeby to zabezpieczyć, jak to my robimy generalnie w firmie, z którą współpracujemy, która jest od zabezpieczeń. Gdyby ktoś chciał oczywiście, no to na pewno podwieszamy wydech, na pewno ściągamy tutaj te osłony wszystkie plastikowe. Tutaj wszystko jest myte. Te osłony termiczne również są ściągane. Wtedy mamy tutaj dojście, zobaczcie, do takich elementów. Myte, suszone i zabezpieczane. I wtedy to ma sens. I wtedy to naprawdę starcza na jakiś czas dłuższy. Dobra, lecimy na stację, znaczy lecimy na plac. I czas na podsumowanie. Jeszcze przed podsumowaniem pokażę Wam, jak wygląda tutaj monitorek. Nawet pokazuję polskie mapy, zobaczcie. Tylko mówię, no ta nawigacja jest do niczego niepotrzebna. Z uwagi na to, że no, że już nie ma, wiecie, aktualnych map, możecie sobie aktualizować, ale generalnie no, nie ma za bardzo co tutaj wgrywać. I jeszcze Wam pokażę przed podsumowaniem jedną e, usterkę, żeby potem nie było gadanie, czy usterkę lakierniczą bardziej, bo i z tym niestety się z... spotykam, że w aucie tyluletnim nawet takie rzeczy są mi pokazywane. To już wychodzimy. Mikrofon mamy odłączony. O, tutaj ta usterka, którą zauważyłem na stacji. Schodzi bezbarwny lakier z tej oto listwy aluminiowej. W tym miejscu również. To jest od myjni. Listwy są lakierowane. E, są listwy aluminiowe i po prostu no taka wada jest, że czasami ten lakier bezbarwny schodzi. Za to nie ma tutaj, zobaczcie, tych spulchnień, co często występują. To też jest wada tych listw, aczkolwiek tutaj uszczeleczka delikatnie jest sparciała. Może jest dostępna nowa, nie wiem. Zobaczymy jeszcze z drugiej strony. Wolę pokazać, bo potem przyjedzie mi klientella I powie, ile pan na to opuści? Jeden element do lakierowania. Musi pan na to opuścić. Tutaj mamy delikatne spulchnienie, zobaczcie w tym miejscu. No ale wiecie, jak ja bym miał tak nakręcać filmik, że miałbym pokazać w, dwa tysiące, w aucie z dwa tysiące czwartego roku wszystkie jego drobne bolączki, no to nie wiem, czy ktoś by ten film generalnie oglądał. Dobra, przechodzimy do podsumowania. Czas na małe podsumowanie. X C siedemdziesiąt tak naprawdę po długiej, długiej przerwie, bo dawno nie było takiego samochodu w mojej ofercie. Ciężko, powiem Wam szczerze, było coś kupić takiego sensownego, żeby, żeby jeszcze na tym aucie tak naprawdę zarobić, więc no, pojawia się i myślę, że zostanie docenione przez niektórych klientów, którzy wiedzą, czego szukają i wiedzą, na czym polega, że tak powiem, problem z tym samochodem, czyli że możemy kupić tanio, a potem wyjdzie bardzo, bardzo drogo. Tutaj macie samochód sprawdzony, sprawdzony w serwisie, który się specjalizuje w Volvo. Tutaj akurat auto było w Kobyłce w Volcerze, czyli u Adama Cerana. I tam było to auto sprawdzane. Oczywiście jest wgrane polskie menu, no bo w każdym Volvo u mnie jest wgrane polskie menu i to jest u mnie, że tak powiem, podstawowa kwestia. Od tego się tak naprawdę u mnie zaczęło, że wymyśliłem sobie, że będę wgrywał polskie menu w każdym Volvo, także to macie zrobione. Przy okazji został sprawdzony samochód pod kątem elektronicznym, technicznym i wszystko w aucie powinno być sprawne i jest sprawne na tą chwilę. Jeżeli Ci się podoba generalnie podejście do, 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 do sprzedaży samochodów, które ja tutaj Wam proponuję, no to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę, pokaż, znaczy zostaw komentarz jakiś pod, pod, pod tym filmikiem. Oczywiście najwięcej komentarzy pewnie będzie o cenę, ale mówię, ja już się do tego przyzwyczaiłem. Tak, u mnie auta są drogie i niech tak zostanie, że Auto Import Nieporęt to jest po prostu najdroższy dealer Volvo, znaczy dealer, importer, to bardzo ładnie brzmi, po prostu nazwijmy to najdroższy handlarz w Polsce, który wciska ludziom drogie Volva, bo tak to komentujecie najczęściej, także nie mam z tym żadnego problemu. Słuchajcie, kolejna prezentacja bardzo fajnego auta. I to nie jest ostatni X C, który będzie niedługo prezentowany, drugi się jeszcze szykuje. Kolejna prezentacja wjeżdża na mój kanał. Mam nadzieję, że Wam się prezentacja podobała. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba właśnie X C w takim zestawieniu kolorystycznym. U nas nie pierwszy raz. Uważam, że bardzo fajnie to auto się prezentuje i szczególnie z jasnym wnętrzem. Trzymajcie się, na razie.